Cześć, witajcie w takim <laughs> niecodziennym wydaniu, ale nie czuję się najlepiej i nie wyglądam za dobrze, a nie mam czasu, żeby się ogarnąć specjalnie, a chciałabym Wam pokazać alokazje moje. Powiem Wam, że patrząc na te alokazje, to czuję się wiosnę, naprawdę. Pomijając fakt, że jedna padła, ale wiecie, alokazja nie pada tak naprawdę na, na zawsze. Po prostu poszła spać. Alokazja Dragon Scale padła niedługo po przyjeździe do mnie. Myślę, że jednak niskie temperatury jej zaszkodziły. No szkoda, ale no cóż, niedługo będziemy sadzić cebulki na nowo, będziemy budzić do życia kaladia i alokazję przede wszystkim. Mam jeszcze dwa szczawiki do obudzenia, więc wszystko w swoim czasie. Mam nadzieję, że jeszcze mnie uraduje pięknymi liśćmi, bo uwielbiam tę, tą roślinkę. Natomiast dziś kilka alokazji, które już yy, były u mnie. Co chwilę jakiś telefon dostaję i wszyscy mi przerywają i nie mogę się skupić i nagrać tego raz a dobrze. E, te moje alokazje przeżyły walkę z wciornastkiem. Wszystkie przeżyły, więc bardzo mnie to cieszy. E, jedną niestety przelałam, ale myślę, że odbiję, bo bulwa nie jest zgnita. Będę ją oczyszczać i razem z tą całą resztą pobudzać już niedługo. E, no a teraz przegląd tego, co ma się bardzo dobrze i wygląda na to, że idzie wiosna. Zacznę od tej największej mojej alokazji, która wprawdzie nie miała oznak żerowania wciornastka, ale trzy liście jej niestety padły, może przez zimę, może przez, no nie wiem, brak światła. W tym momencie mamy jeden nowy liść. Ten tutaj największy, który sobie wyrósł. Troszeczkę jest uszkodzony, ale bardzo minimalnie. Piękny jest ten liść. I ten jest nowy. Taki maluszek z malutkiej cebulki i dodatkowo jeszcze tutaj wypuszczę kolejny. Więc niedługo myślę, że będzie więcej pięknych liści. Zdecydowanie widać po tej roślince wiosnę. I widać też wiosnę po alokazji Red Secret. Na pewno pamiętacie, jak wyglądała beznadziejnie po wciornastku. Bardzo ją obgryzł. W tym momencie mamy taki piękny liść. I ten jest nowy. Tak to wygląda. Reszta chyba już jest stara, ale wygląda coraz lepiej. Te nowe liście piękne. Odpadły może z trzy w sumie. Teraz widzę, że ten jeszcze za chwilę się z nami pożegna, bo już po prostu alokazja go odrzuca. Ale no, będzie, będzie dobrze. Cieszę się bardzo, bo uwielbiam tą roślinkę. Bardzo ją lubię.
Kolejna, może teraz przejdę tutaj. E, alokazja zebrinka, malutka. Myślałam, że bardzo, bardzo ją mocno przelałam, ale widzę, że nie ma jeszcze tragedii, bo tutaj jest zielone i jest bardzo sztywne. I ma, myślę nawet, że w środku idzie nowy liść, tak mi się wydaje. E, ja tutaj zaraz będę ostrożnie próbowała przyciąć ten liść, żeby sprawdzić, jak to wygląda. Myślę, że też oczyszczę cebulkę z ziemi i wsadzę do nowego podłoża, no bo tutaj widać, że ewidentnie jest przegięcie. I tutaj tak samo jest przegięcie z przelaniem. Nawet kamera, myślę, że pokazuje bardziej niż to jest w rzeczywistości, a jest to Amazonika. Ten jeden liść się cały czas trzyma, ale tutaj nie ma z czego jakby wyrosnąć nowy, więc kto wie, czy ja go po prostu nie ciachnę i nie wrzucę na nowo do, do jakby <laughs> produkcji nowej razem z resztą bulw. Zobaczymy. Także na razie tak to wygląda. Teraz może nie alokazja, ale Wam pokażę roślinkę, która naprawdę odradza się z niczego, czyli Begonia Tamaja. Ja już Wam ją wielokrotnie pokazywałam. Po raz kolejny ją zasuszyłam jakiś czas temu i co? Tutaj mamy te nowe przyrosty. Te. Kwiatek nawet tu jakiś się pojawił. I słuchajcie, tutaj jeszcze wyrastają nowe, nowe przyrosty, więc no naprawdę to jest bardzo wdzięczna roślinka. E, kolejna to e, Pink Dragon, alokazja z Biedronki. Słuchajcie, tutaj mamy nowy liść, ten najwyższy, największy, bardzo ładny, bardzo zdrowy. E, straciła jeden, jeszcze jej nie przesadzałam. E, myślę, że niedługo to zrobię. Na razie jeszcze go nie zrywam, tego liścia, bo jeszcze, jeszcze się trzyma. Ja dopiero mm, pozbywam się liści, kiedy one tutaj faktycznie po pociągnięciu odpadają. To jest taki moment, że, że już wiem, że na pewno wszystko wypiła. Yy, wszystkie soki wypiła z roślinki. Ten się jeszcze trzyma, to niech jeszcze z niego korzysta. Ciekawe, czy będę miała w środku jakieś bulwy schowane. I ostatnia z tych alokazji, które tutaj sobie rosną, to Black, Black Dragon. Zakurzona jak diabli. Zaraz będę je odkurzać wszystkie. Tą na pewno pędzelkiem. Ta znowuż jest, wydaje mi się, że przesuszona, patrząc na zwinięte liście, ale nie będę jej podlewać jakoś specjalnie, bo się boję po prostu. Ona ma tak suchutko, luźno. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. Tutaj idzie dziecko. Ciekawe, czy to jest alokazja, czy to jest coś innego. Tego to nie wiem. Tutaj też jest mała bulwa obok. I słuchajcie, tutaj jest liść. Piękny liść idzie. I to jest alokazja z Z Biedronki za dwadzieścia pięć złotych. Piękna, piękna roślinka. No jeszcze nie mamy dużego liścia rozwiniętego, ale idzie, idzie, więc naprawdę widać, że rośliny wracają do życia. Troszeczkę dzień nam się wydłużył jednak mimo wszystko. I no chyba, chyba nam się budzi nasza roślinność na wiosnę. Bardzo mnie to cieszy. Już po prostu na tą obrzydliwą pogodę patrzeć nie da się. Dzisiaj już jest tak e, troszkę lepiej, bo nawet słoneczko przebijało momentami. Teraz jest zachmurzone, ale i tak jest dość pogodnie mimo wszystko. Oby tak dalej. Także to na dzisiaj tyle. E, nie było dużo tych roślinek, ale myślę, że warto było takie pocieszenie w waszą stronę wysłać, że jednak, jednak jest coraz lepiej i jest coraz jaśniej, coraz weselej i że niedługo będziemy mieć piękną wiosnę. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy zaczną te wszystkie bulwy kiełkować, wszystko budzić się do życia, rozwijać swoje pąki na drzewach. Ach, wy na pewno też. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!